Siemaneczko. Dziś jest taka akcja, że dostałem fajną lokalizację od znajomego na opuszczony biurowiec. Opuszczona firma, opuszczone magazyny. I w drodze właśnie w te miejsca, nie wiem ile dzisiaj zdążę zobaczyć, podjechałem, żeby pokazać tutaj coś ciekawego. Lampa. Skrzydło gapy niemieckiej. Ogólnie tutaj zachowały się dwie ostatnie takie lampy. Z jednej, o tutaj za ciemno trochę. Ale wstawię zdjęcia. Na razie trochę częściej, bo jeszcze gimbala nie wyciągam. Bo tylko tutaj są do pokazania te dwie lampy, nic więcej. Co jak dojadę na jakiś obiekt, to <clears throat> założę gimbala i wtedy myślę, że pierwsze będzie to pogotowie chemiczne opuszczone. Będę na miejscu, to się włączę. Narra. Dobra, jestem w biurowcu. A więc zaczynamy zwiedzanko. Czas stanął na 2013 roku. Kibelki, łazienki i kuchnia, biura. Jest trochę zachowanego sprzętu. O, tutaj akurat puste. Następne biuro. Tu następne. Tutaj też 2013. No już sporo czasu. Tak to sobie stoi chyba. Aż cud, że tyle sprzętu zachowane. Dokumenty. W papiery nie będę patrzył.
Następne biuro. Następne biuro. Tu zamknięte. Tak jak widać, są biura, ale tutaj widziałem schody na górę. O, idziemy zobaczyć na górę. Nawet dwa piętra. Co ciekawe. Pięknie. Kibelki. Fotkę trzeba było zrobić. No tutaj farba z tych drzwi to zrobiła robotę. Witamy w Prypeci. Kolejne biura. Jedno chyba z najlepiej zachowanych miejsc. Proszę. Lampy. Biurka. To jakieś sale większe. Kresy, mapy. Fajnie. Fajnie zachowane. Sala konferencyjna była napisana na drzwiach. Dobra. Puste pomieszczenie. W każdym pomieszczeniu taki sam układ. Tutaj kibel, tutaj pewnie umywalka. Dokładnie. Tutaj drzwi zamknięte, to widać, że się ktoś chyba chciał bardzo dostać. Kolejne pomieszczenie.
Następne. Dobra, będę się zwijał, bo tu nie wiadomo, czy jakieś czujki ruchu są, czy nie ma. Ogólnie miejsce jest dostępne. Nie było żadnego problemu z wejściem. Także nie powinno być nieprzyjemności, ale to nigdy nie wiadomo, jak to w takich miejscach. Przed chwilą właśnie jadąc tutaj na takim terenie zatrzymał się samochód i dwóch gości się pytało, czy kogoś konkretnie tutaj szukam, czy co. Powiedziałem, że nie, że jestem na wycieczce i tyle. Jak uda mi się jeszcze te dwa obiekty ogarnąć dzisiaj, to się na pewno włączę. To lecę zobaczyć następnego. To do zaś narka. Jestem w kolejnym obiekcie, ale gimbala nie będę wyciągał. Trochę będzie latać, ale zobaczymy. Kibelki. Taka duża salka. Piwniczka. O, tutaj ściana też piękna. Łazieneczki. Kibeleczków nie ma. O nie, to prysznice były. Tutaj też jakieś prysznice.
Rumak czeka. Szybka tutaj akcja taka. Tutaj nie ma za dużo co do zwiedzania. O, zlewik został. Puste pomieszczenia. Tutaj się czas zatrzymał na 2015. Coś mi ostrości nie łapie, dobra. Tu skórą pachnie. Same jakieś skórzane rzeczy. Dobra, tam jest jakiś hałas za drzwiami. Nie będziemy kusić losu. Jak to się mówi. Mam jeszcze namiar na jeden obiekt. Ogólnie to na trzy, ale dzisiaj przewidywałem na jeszcze jeden. Ale nie wiem, czy go zrobię. Podjadę, zobaczę, ocenię sytuację. Jakby co, to do później. Nara. Znalazłem tam jeszcze jedną tą firmę. Taką opuszczoną, ale to już nie na dzisiaj materiał. Bo tam jakoś, nie wiem, w weekend albo w przyszłym tygodniu. Fajnie zachowane, ten pierwszy biurowiec. Po drugie takie mniej zachowane, no ale fajne, fajne. Pozdro, do następnego, narka.